No witam PND.pl, jesteśmy w ETS oczywiście i dzisiaj lecimy z takiej firmy jak Hasenborg do Wilna. On nie jest daleki. No on nie jest daleki, bo jest 1230 km. Ja myślałem, że jest mniej. A tu mamy 1230. Dobra, to nie będziemy się zastanawiać, na pewno mamy jechać, to jadźmy. To jest mój zestawik. I będziemy sobie lecieć tak. W prawo i lecimy.
Skręć w prawo.
I zobaczymy, ile to wyjdzie w ogóle.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
A musimy zasuwać ostro.
Skręć w lewo.
No dobra, lecimy sobie do Hasenborga, wiecie co, już zapomniałem, Wilna. A Wilno to wiadomo gdzie Wilno, nie? Dobra. Mamy do przejechania kupę czasu. Akurat się zaczął dzionek, to może dojedziemy jakoś. Oczywiście Podolskiego 6, który nie wiem co robi, ale nie ma go na ETS-ie widać. Znaczy, że coś innego robi. Może odpoczywa. Ale póki co polecimy.
Jedź prosto.
Także pozdrawiam Tkiego 6, Pablo, Maybacha i oczywiście wszystkich, którzy mnie to Oj, tu idzie burza, co? Się obstawili te dwa kojoty i oni nie chcą puścić osobówek. Ja nie będę patrzył, że oni mnie tutaj tylko... No.
Jedź prosto.
I pojechałem. I jedziemy prosto. Okno otworzymy. Dobra. Ciepło je, można jechać, nie? Na razie testuję tego mana. Na razie jakoś. Gdybym miał silnik troszkę szybszy, większy przede wszystkim. Troszkę wolno się buja, ale jak się bujnie, to już idzie. No ja trochę i też idę spać, bo muszę rano wstać do pracy. Także nie ma, że boli. Oczywiście nagrywam Shadowplayem. No ten trochę duży plik będzie, bo to będzie około 12 giga, ale ja to tam się nie przejmuję, bo rzucę i na 3 dni będzie miał lecieć, to tam on doleci w ciągu 15 minut. Ale chodzi mi o to, żeby duży gig. Oczywiście teraz jedziemy po Skandynawii.
Trzymaj się lewej strony.
Trzymam się. Zasuwajmy. Nie brałem z tego, nie ubierałem sobie wiatraka, bo mi się już nie chciało. Mogłem, ale mi się nie chciało się.
No i oczywiście mam jeszcze farminga, ale bo jest wszystko, nowy system jest i niestety wszystkie mi te popadały z farminga. Jedyne co mi zostało to na chmurze <clears throat> we Steamie, nie? A żeby mieć na chmurze, to ja muszę mieć przede wszystkim save, nie? No ale póki co to lećmy sobie i zobaczmy, ile paliwa ma. Paliwa ma, powiem, jak można jechać. Wiedział, to bym puścił sobie live'a lepiej i by było chyba lepiej. Nie musiałbym go nagrywać, tylko bym puścił. A drugi raz coś pomyślę na tym. Ciągniemy smugę. Oczywiście lecimy z chemią, nie? Chemikaliami, jak ja wiem. I wy wiecie też. A lecimy do Wilna.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Jawohl, gut.
Zjedź w prawo.
Troszkę tu go pognamy, to trochę będzie lepiej. Dobra, i lecimy dalej.
A na pewno dolecimy do Helsinek prawdopodobnie. I z Helsinek będziemy robić przeskok. Widawa, nie tutaj do Widawy, bo Helsinki to nie. Jadę Denpasar jakiś. Sztokholm. Aha, Sztokholm. Dobra, przez Sztokholmy będziemy skręcać. A do Sztokholmu mamy 328 km. Tak przynajmniej pisze. A jakie to wiadomo, nie? No, dinozaury. No, tego tutaj nie widziałem, to jakiś Kacper. Zobaczcie. Myślę, że dobra gra, dobrze się jadzie przede wszystkim. Gra jak gra już tyle lat ma, ale jakoś, ale ta inteligencja tej gry to jest masakryczna, nie? Nie ma lepszej gry od ETS-a. Ale żeby miał trochę więcej inteligencji. Trochę tym, trochę wodą i z wodą wyszło 1200, ale co zrobić? Oni liczą bez promowania, bez promu, no przez to tyle wychodzi. No i miałem zrobić coś, co miałem zrobić. Momencik, poczekajcie chwilkę, ja sobie coś zrobię jeszcze. W opcjach. Nie, to w rozgrywkach było. Typ, moment, zaraz zobaczymy, to nie. Czujnik deszczu włączony, tak. Chodzi mi o.
Żeby mi deszcz padał troszkę, bo w żadnym moich odcinek nie widzę, żeby mi tu deszcz padał. A chciałbym, żeby choć troszkę popadał. To chyba nie. Ale zobaczymy. Manualne to nie, to nie. Kursora też nie. Kolor zwrotny. Oczy też nie, nie ma, nie ma. Widać nie ma. Jest, nawet na pewno jest, ale nie mogę go znaleźć. Zobaczymy. Tu. Tu parkowanie losowe. To losowe zdarzenie drogowe. Padnięcie deszczu. O. Tu damy, bo nie ma u mnie deszczu nigdy w żadnym filmie, jak ja wiem. A ja bym chciał, żeby trochę popadało. A nie tylko słoneczko było. No to nie tak wolno jadą. Panowie, co jest? Dobra, i lecimy. Dobra, i sobie lecimy na spokojnie. Jeszcze raz dzięki za subskrypcję mojego kanału, bo widzę, że mi tu przybywa subskrypcji, jak nie było, to nie było. A teraz widzę, że przybyło. Nie wiem, czym to jest. Czy subskrypcji mi doszło bardzo dużo nawet. Ale jeszcze raz naprawdę dziękuję za to. Postaram się jeszcze lepiej robić, o ile mam czas. No i ciągniemy gumę tak. <clears throat> Chyba tym, że już moje wszystkie filmy są. Czekajcie, bo tutaj mi tu jakiś wyjeżdża. A. Passat chyba to tak do Passata podobny. No ta wajza to raz tak jedzie, raz tak jedzie. Będziemy sobie tu jechać śmiało.
Dobra, i zasuwajmy. Jakiś ruch się zrobił, chyba wiem, że dzisiaj poniedziałek jest, jutro wtorek. Ten film nie prędzej będzie jak dopiero na środę. Może jeszcze. Joping, to mamy niedaleko do Jopinga. Gościa, bo jadzie z tym, albo tym pasem. No. Lecę z firmy GT. No jo. Zaraz zobaczymy. GNT. GNT. Także mamy co jechać sobie. No wiem, że na dole widać nagrywanie i mikrofon działa. Także o kuchnia. Nie tak miało być. Miało być tak. O. Kamerki nie podstawię, bo nie ma sensu nawet. Po co to podstawiać? Myślę, że wy też na to pójdziecie. O, jaki karamol, nie, remont. To też remontują się w Wielkopolsce. A to też remont robią. Fajnie robić, nie jestem czujnikiem na lusterku. Jak samochód macie wyprzedać, to mi daje ten sygnał, dźwięk, nie dźwięk, a obraz. O. A, kawa mi się jakoś dziwnie odbija. Może za mało wypiję. No, prawie całą tą, chciałem powiedzieć Hiszpanię. Skandynawię przejadę. No, całą to nie, bo jeszcze Finlandia, tu brakuje Norwegii, Danii. Ja wjechałem bezpośrednio tutaj. Już. Na Skandynawię wjechałem. Na Skandynawię wjechałem prędzej. O, Artur OBS będzie nagrywał na pewno. Farminga ETS-a. Albo no, Farminga to nie gra. ETS-a prędzej gra. Albo w Legendę. Te samochodziki.
No i teraz Artur miał na sprzedaż komputer swój. Ja chciał chyba 4000. No, mnie tu brakuje trochę kości dorzucić, albo klocek większy nawet dać. I 7 razy 7 i wtedy może by coś było. Ale nie mogę narzekać na razie. Wszystko chodzi ok. Już jesteśmy w dalekiej Szwecji. Kto będzie chciał, będzie oglądał film. Ile minut będzie chciał, to obejrzy. Zajrzamy tutaj do jakiegoś miasteczka albo miasta Sztokholm niemożliwe. Nie, to nie jest Sztokholm. To na pewno nie jest Sztokholm. Na szybko by było. Tak, lecimy, zawieziemy te chemikalia. Może by włączył sygnał właściwie światła, bo to jest chemia. Sztokholm. Sztokholm prosto. Dobra, lecimy prosto. Exumar. Już też w tym filmie byłem, także nic nie szkodzi. Mówię, że niektóre bo nowe jakieś nazwy mają. Dobra, i lecimy. O, tutaj to coś. Aha, tu jest. Lecimy dalej. Kto nie zna, to widzi, jak Skandynawia wygląda w tej chwili właśnie.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Polecimy za tym gościem.
Zjedź w prawo.
Dobra, i sobie zjeżdżamy.
Co on tu wiezie? O, jakieś.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Myślałem, że się nie zmieszczę, ale jakoś. O, mamy przepiękne tutaj miasteczko.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda.
Lecimy właśnie do tego Nymba. Szybko jakoś tam. Nysa Szachmy. Język se połamiemy. No bądź go. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Przepięknie wygląda, nie? O, mnie się wydaje, że fajnie wygląda to. Zobaczcie. No, kula, nie? Hotel Globe. I mamy do Nysza Szam 59 km. Także lecimy. Miałem zrobić ten przycisk, nie zrobiłem, żebym... Bo coś tam mi ten GPS nie za bardzo. Aha, 90 mogę walić. Albo 80 mam. No niepotrzebnie tylko chciałem, czy to... Zjechałem specjalnie, żebyś we mnie nie trafił. Jeszcze specjalnie wjechał. Co za szmaciarz.
Jedź prosto.
No jakiś głupi cynę był, nie? Specjalnie pojechałem na bok, żeby... No i musiał zajebać. A tak ładnie szło. No, mamy w filmie, no, dojeżdżamy do promu tutaj.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Wiem, na dół będzie skręt.
Skręć w lewo, a następnie skręć w lewo.
No.
Skręć w lewo.
No wiem, że muszę skręcić w lewo. No i to jak ja tu mam wjechać? Tu nie ma. Coś tu zakaz je. Gościu, coś tu zakaz je. Tam musi wjechać, a nie. Tak to właśnie jest, nie? Jest, tu jest wjazd, a nie tam. Oni mi to pokazuje w lewo. No, tu jest wjazd na prom. To jest za... Nie będę mówić co. No dobra. I lecimy. Gdzie my tu? Do Widawy polecimy sobie. A Wisby? O to nie. Co ci je?
Szukanie nowej trasy.
I właśnie to jest ten problem właśnie, co jest. Nie można synchronizować twojej obecnej pozycji w World Trucku. Zakończmy ten kawałek. Niestety. To jest właśnie promot, nie? Także mi zostało parę kilometrów do końca i niestety. No. 620, 682 kilometry mi zostało do końca i niestety jest jak jest.
Jedź bezpiecznie.
Nigdzie nie pojadę, bo już skończyłem. To jest właśnie ten, właśnie, o. Dobra, zakończmy wtedy to, bo nie ma sensu nawet. No to ja do morza nie wjadę. Nie przepłynę. Dobra, na razie.